Skończ wydawać kasę na fizjo i zacznij ogarniać się sam. Czasem zdarza się tak, że boli nas kolano. No nie zna życia ten, kto nie miał bólu w stawie kolanowym. Jednak możesz sobie z tym poradzić samemu. Ten ból może być nieprzyjemny, kiedy stoisz, czujesz go nad kolanem, czujesz go pod kolanem, ale całkowicie nie do wytrzymania jest, kiedy kucasz albo klęczysz. Jest to uciążliwe, przeszkadza Ci to w życiu, jest to mega nieprzyjemne. I możesz sobie z tym poradzić na własną rękę. Możesz oczywiście iść do fizjoterapeuty i to Ci polecam, natomiast jeżeli możesz, spróbuj zrobić to sam. Pomówmy sobie dzisiaj o mięśniu krawieckim. Jest to najdłuższy mięsień, który mamy w naszym organizmie i leci sobie od górnej części uda przez przyśrodkową część uda do wewnątrz. Tutaj kończy się w okolicach mięśnia obłego. Jest to mięsień, który jest bardzo wąski i bardzo ciężko jest go trafić. Natomiast dobrą informacją jest to, że punkty spustowe, czyli te takie bolesne miejsca, są praktycznie pod całej jego długości. Dziś jednak skupimy się na przyśrodkowej części, na środkowej części mięśnia krawieckiego. Jeżeli ból w stawie kolanowym, który odczuwasz, jest spowodowany przez mięsień krawiecki, to właśnie w tym momencie to wyjdzie. Będziemy masować się na wałku, jednak zanim to e, nastąpi, chcę Ci przekazać ostatnią bardzo ważną informację. Dużo osób, zwłaszcza biegaczy, narzeka na stawy kolanowe i mówi, że to bieganie niszczy nam kolana. Nie. To to, że napięte mięśnie uciskają Ci nerwy albo że właśnie nachodzą na kluczowe elementy w okolicach stawu kolanowego, przez co czujesz ból. W przypadku mięśnia krawieckiego jest to nerw udowy albo nerw udowo-przyśrodkowy, e, który może być podrażniony przez właśnie napięty mięsień. Dobra, rolowanko. Ja sobie zacznę od wałka e, miękkiego. Wałek z upustkami zostawiam sobie na później. E, noga bliższa Was będzie rolowana, żebyście dokładnie widzieli, jak się ustawić, ale najpierw pokażę Wam nogę przeciwną, żebyście wiedzieli, jak sobie drugą nogę ustawić. Ja osobiście lubię mieć nogę, stopę na podłożu i wtedy środek uda mieć na tym wałku. To mi pozwala lepiej kontrolować nacisk. Jeżeli, jeżeli czuję, że mogę troszeczkę bardziej docisnąć, przechodzę po prostu na łokcie, podnoszę sobie paluchy, wtedy dociskam sobie udo do wałka. No i teraz jak się fajnie zrolować. Jesteśmy na tym wałku. Już jeżeli traficie dobrze środek uda, już będziecie czuć takie, e, takie no, tak, no ucisk na mięśniu, po prostu ucisk na mięśniu. Waszym zadaniem jest po prostu się na tym wałku zrelaksować. Pobądźcie sobie na nim przez e, około trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach zaczynamy lekki ruch. Góra, dół. To nie jest e, ruch od kolana do biodra, to jest spokojny ruch właśnie w okolicach środkowej części uda. Ona będzie, będziecie czuli, że ona może być nawet lekko napuchnięta. E, no tak wygląda punkt spustowy mięśnia krawieckiego. Przechodzę sobie na łokcie, dociskam jeszcze bardziej i robię to samo. Ważne, żeby będąc